Oto pierwszy test projektu na robotykę. Dość, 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 dość! To siódmy test.
To jest Tadashi, mój starszy brat.
Trzydziesty trzeci test. Wywyłącz się stąd! Test osiemdziesiąty czwarty.
Witaj, jestem Baymax.
Odpalił! A! No w końcu!
Bardzo chciał pomagać ludziom.
Disney przedstawia.
Wszyscy powtarzają, że Tadashi nie odszedł. Że zostanie w pamięci.
Film twórców Zaplątanych, Ralfa Demolki i Krainy Lodu.
Witaj, jestem Baymax. Mam pomagać chorym i potrzebującym. Zobaczysz, będzie dobrze. No już, już.
Jesienią.
Pomogę ci. Skanowanie zakończone. Masz huśtawki nastrojów. Diagnoza? Dojrzewasz.
Że co?
Zjawi się ktoś,
Jakbym się tulił do gorącego bałwana.
kto ocali świat.
Zamaskowany osobnik grasuje po San Fransokyo.
Zaatakował nas jakiś super złoczyńca!
No dawaj, gaz, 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 gaz!
Mam kiepski napęd.
A, no co ty?
Czyli wysoki mężczyzna w masce zaatakował pana i kolegę Balona.
Musimy go dopaść!
Niby jak? Jesteśmy kujonami.
Spoko, znam się na robotyce. Zrobię coś ekstra.
Wam też się tak gacie wcinają?
Rusz się! Wal z buta! To z piąchy! Ugh!
Możesz powiedzieć, po co wcisnąłeś go w karbonowe gacie?
Ta zbroja negatywnie wpływa na mój przyjazny wizerunek.
Wymiata!
Jakbym nie miał lęku wysokości, to bym się zachwycał, ale że lęk posiadam, to zachwytu brak!
Stary, co z tobą?
Bateria mi padła. Łahata dzidzia.
Stanie za tobą murem.
Baymax!
Nigdy nie zawiedzie. Odmieni twój świat.
I co? Bomba? Przez ciebie dostanę zawału!
Gotowe.
Stój, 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 stój! Tak się tylko mówi. Wchodzisz w to, stary?
Wielka Szóstka.
No dobra, wciśnijmy się do tej walichy.
W kinach od dwudziestego ósmego listopada.